Dzień dobry. Dzisiaj mam dla Państwa konkurs, bo jadę na pustynię nagrywać dla Was film. I w związku z czym ogłaszam konkurs. Pytanie konkursowe brzmi, o czym ten film będzie? Po co Łysy jedzie na pustynię, żeby nagrać film? Jaki film? O czym będzie film? Nagrodą w konkursie będzie zupełnie unikalny i bardzo wyjątkowy egzemplarz mojej książki Lekko. A jeśli ktoś nie chce unikalnego egzemplarza mojej książki Lekko, no to pewnie jakiś dostęp do programu albo coś takiego. W każdym razie zwycięzca zostanie wyłoniony w drodze losowania przez niewidomą sierotkę jakąś. Na rok się znajdziemy albo gdzieś. Czekam na Państwa propozycje. O co chodzi? Po co jadę na pustynię, żeby nagrywać materiał i o czym ten materiał będzie?